O, a co my tu mamy? Ale zajebisty portfelik, ty. <laughs> A tak na serio, to patrz, ten portfel ma, no tutaj to, że tak wychodzą te karty, to jest w ogóle fantastico, ale co najważniejsze, ten portfel ma jeszcze, jak to się mówi, ochronę RFID. Czyli jeśli przyłożysz tak karty, tak portfel do na przykład, nie wiem, terminala, no to on nie pobierze nic z twoich kart, ale jak zrobisz tak, płacisz, wchodzisz i na razie. Miejsce ma na drobne. Tutaj ma też miejsce na jeszcze inne karty, jakieś, nie wiem, dowód, prawo jazdy. Miejsce na gotóweczkę. Dwa magnesiki się zamyka. Teraz jest na niego mega na niego, na nie. Fajna promocja, że jak kupisz jeden, to drugi dostaniesz gratis. I właśnie są w kolorze czarnym, kawowym i karbon. Jeśli chcesz taki portfel, napisz w komentarzu chcę, a ja podeślę Ci link do oficjalnej strony. Patrz, jak się mieni. Baja.